Siema, siemaneczko, ja jestem Janisz, Wanisz, przepraszam, mi się bardzo myli. Witam was na moim odcinku, pierwszym odcinku na tym kanale. Pierwszym odcinku na tym kanale. I co? Yy, dół. Musicie wziąć dół. Czekajcie, może go jakoś tak... O, muszę go tak przesunąć. O, niech tak zostanie. Trochę go powiększę. Wbijajcie na kanały, które będą w opisie oczywiście. Na TikToka też możecie wbić, zostawić obserwację. No i co? Czekam. No. Ja was zachęcam do oglądania tych moich filmików. Przepraszam za mikrofon. Oczywiście będę... Przepraszam z, z, za mikrofon. Mm. Przepraszam, bo tu miałem ważnego es em esa. Dobra. Yy, przepraszam oczywiście was za mikrofon. Jak najszybciej postaram się to zmienić. No i co? Ja zapraszam was... O, ja zapraszam was do oglądania. Dobrze. Dzisiaj takie... <clears throat> Dzisiaj poświęcimy yy, na grę Fortnite. Weźmiemy sobie tryb kreatywny. Tutaj oczywiście mam znajomych. Jeżeli wy chcecie być moimi znajomymi, piszcie, bądźcie oczywiście na czatach i naj... jak chcecie być moimi modami, musicie być na wszystkich streamkach. I, i tak, odcinek, znaczy sklep wygląda tak. Tutaj sobie zobaczcie.
<clears throat> Tutaj nawet ten zestaw króliczy jest fajny. Tutaj, o, pastelówka, ona mi się podobała, tak jak pierś, pięściarka królo, królikatorka, przepraszam, nie umiem czytać. Króliczek, ki-, kicany. No i tutaj pakiet Pluton. Ja najprawdopodobniej dzisiaj tego pakieta Plutona kupię. Tutaj macie sześćset fałdolców. Taki chłopek podgląd stylów. Macie go z takimi jakby barwami albo bez. Tutaj plecaczek i kilof z kilof taki albo taki. Przepraszam was oczywiście jeszcze za mnie, bo wiem, że jąkam się, bo się troszkę stresuję. A dzisiaj wam pokażę na takie, takie luźne gierki, tak? Takie już różne gierki wam pokażę. Tylko muszę coś zobaczyć szybko na ob... na... Tutaj zmienię sobie na taką, dobrze. Jak będziecie pytać, dlaczego tak zmieniam na taką, i dlatego, że... Dlaczego? Dlatego, że na live'ie, takim testowym, niepublicznym, prywatnym, yy, mi się to ciągle zmieniało i będę grał na takim czymś, a wy powinniście mieć <clears throat> wszystko ok. W sumie ja gram na tym, to sobie włączę trzysta sześćdziesiąt F P S-ów. Oczywiście jakieś boty walą do mnie i wyciszam. Ojeju. Okej. Ktoś ma Artura i ma? <clears throat> Tutaj. Jezu, i będzie do mnie spamował. <clears throat> Dobra, dead. Dobrze. Ważny S M S. Może tutaj w połowie odcinka dojdzie <clears throat> do nas mój kolega. O, dostał bombę. W czachę. Aha, dwieście mi dał.
Cztery. Zobaczę tylko tutaj na nagraniu. Nie no, jest wszystko ok. Ważny S M S. Oczywiście wiecie co robić. Dół, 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 dół. <clears throat> Kulturu. Deda. Tomek dwieście pięć. Będą też odcinki z, z czego, czego, czego? C E S C E S C E E S. Z T S będą odcineczki na pewno na moim tu kanale. Zobaczymy, najwyżej będę drugi raz nagrywał, albo raz kozie śmierć. I tutaj też muszę mieć wygodę, tak? Przecież. Hmm. Tutaj zmieniamy na dwieście cztery. O, chłopów mamy. Nice. Jakbym nie wiedział. Wyjdę sobie tu. Mam dwadzieścia siedem pingu, bo mam O B S-a włączonego. Zapomniałem. Widzieliście ten refleks? No i, i chłop mi znowu daje dwieście, no. Co jest z tą grą? <clears throat> O.
Yy, musimy do yy, w dwa, osiemdziesiąt dwa dni musimy wbić yy, musimy wbić osiemdziesiąt, w osiemdziesiąt dwa dni musimy wbić tysiąc dwa yy, subskrypcje. No. L dwa, nie L trzy. <clears throat> No. Dobra. Ja już tutaj wchodzę do waszego Fortnite'a. Ja gram na osiemset D P I. Trzecia runda znowu porażka. Ach, no, jestem z tym Kubiksem dwa tysiące dziesięć i mam trzydzieści pingu. Kubiks. Jakbyś był prawdziwym Kubiksem, to bym może z nami pograł. Jestem Kubiksem dwa tysiące dziesięć, grałem. Wyślę do niego zaproszenie. Kubiks dwa tysiące dziewięć. No i spamią do mnie. No i nie gram w tą grę naprawdę. Spamią. Dobra, ja wam dziękuję za odcineczek. Zmontuję go szybko. Ym, Co? Jadę sobie na kebaba. O, jeszcze kamerka mi się zlagowała. No nie mogę. No to dobra. Dzięki za oglądanie. Na razie i yo.